Rząd? Potrzebujesz czegoś? Czegoś szukasz? Stań w kolejce. Mamy kupę pracy.
Przyniosłem ci coś na poprawę nastroju.
Żarówki! Masz żarówki z mostu? Ale jak? Nie, nie, nieważne jak. To nie mój interes.
Breckena też nie. Powiedz mu, że spadły z ciężarówki.
Jesteś pieprzoną gwiazdą, Crane. Zatroszczę się o ciebie. Jutro wieczorem będziemy znacznie bezpieczniejsi.
Nie zostawaj na zewnątrz po zmroku.
Hono! Mam dla ciebie ekstra ofertę.
Podoba mi się ten pomysł. Chętnie pomogę.
Wspaniale, Crane. Tego mi było trzeba. Świetne. Pomyślałem, to kiedyś powtórzyć. Wiesz, pokazać inne scenariusze. Raz jeszcze dzięki, Crane. Do zobaczenia.
Crane! Mamy dla ciebie robotę! Crane, ten twój dynamit przerobię na bomby odłamkowe. Poszatkują zarażonych jak kombajn. Połączę go z petardami i garścią odłamków, ale kilku rzeczy mi brakuje. Przede wszystkim odpowiedniej obudowy. Akumulator z ciężarówki byłby idealny. Na estakadzie stoi wielka ciężarówka. No, może nie stoi, a bardziej zwisa. Ale wysportowany z ciebie gość. <laughs> Dasz radę.
Mam ten akumulator, Kurt.
No, to mamy obudowę. Teraz będę potrzebował metalowych elementów ze złomowiska na odłamki. Do tego jeszcze cukier i kable. Poszukaj w sklepach albo magazynach. Przynieś je, a zrobię ci bombę, która załatwi setki zarażonych za jednym zamachem.
Wchodzę w to. To może cukier. Te kable się nadadzą?
Hmm, nadadzą się. Dobra, to mamy wszystko. Daj mi trochę czasu. Dam ci znać, jak skończę.
Co się dzieje?
Ktoś ewidentnie musiał włączyć antenę.
Odbieramy sygnały z całego miasta. Jeden z nich jest od grupy Hansona. Hanson zajmował się ochroną wieży, ale uważał, że budynek nie jest dość bezpieczny. Chciał przenieść wszystko w inne miejsce. Oczywiście Brecken nie chciał o tym słyszeć. Tak więc Hanson i kilku innych opuścili wieżę. Od tego czasu słuch po nich zaginął aż do dziś. Masz, sam posłuchaj.
Tu Sereb, jestem z grupą Hansona. Zdarzył się nam wypadek i potrzebujemy pomocy. Obawiam się, kto jeszcze słucha, nie będę więc wchodził w szczegóły. Proszę, przybądźcie szybko.
W kółko to samo.
Czy Brecken o tym wie?
Powiedział, że dopóki z nimi nie porozmawiamy, wysyłanie kogokolwiek jest zbyt niebezpieczne.
Przejdę się tam na zwiady.
Byłoby dobrze. Hanson rządził żelazną ręką. Nie wiem, jak cokolwiek mogło pójść u nich nie tak z nim u steru.
Crane, tu Kurt. Bomba gotowa, możesz przyjść.
Okej, wpadnę po drodze.